Dostałeś awans i nic się nie zmieniło? To po co badania? Za chwilę poznasz prawdę. Czy wystarczy zmienić nazwę stanowiska w umowie i temat załatwiony? Czy może jednak zgodnie z przepisami trzeba wykonać badania lekarskie od nowa i wysłać pracownika na szkolenie stanowiskowe? To pytanie z kategorii to tylko formalność, dopóki nie przyjdzie kontrola z Państwowej Inspekcji Pracy. Cześć, tu Donata, to program, w którym sprawdzam fakty, analizuję przepisy i oddzielam prawo od clickbaitów. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, menedżerem HR, biznes partnerem albo kadrowym, albo po prostu chcesz wiedzieć, jak zmiany w prawie pracy wpłyną na Twoją organizację, to jesteś w bardzo dobrym miejscu. Nowy odcinek co wtorek o 20. Subskrybuj, żeby nie przegapić prawdy, która może zaoszczędzić Ci nieprzyjemności i mandaty. A jeśli chcesz mieć porządek w czasie pracy, sprawdź mój kurs Czas pracy w praktyce. Link w opisie. No to sprawdzamy fakty. Z pozoru prosta rzecz. Pracownik zmienia stanowisko, ale co dalej? Czy musisz ponownie wysłać go na badania lekarskie? Czy potrzebne jest szkolenie BHP? W skrócie, to zależy, ale przepisy mówią więcej niż myślisz. A o czym krzyczą nagłówki artykułów? Awans? To nie musisz robić badań BHP. Nowa umowa, nowe badania, bzdura. Zmiana stanowiska? Formalność. Serio? Nie do końca. Zajrzyjmy do kodeksu pracy. Jak jest? Zmiana stanowiska może wynikać z awansu, reorganizacji, prośby pracownika albo likwidacji stanowiska. Ale niezależnie od przyczyny pracodawca musi zadać sobie dwa pytania. Czy zmienia się środowisko pracy lub narażenie na czynniki szkodliwe bądź uciążliwe? Czy na nowym stanowisku wymagane jest szkolenie stanowiskowe? Co mówią przepisy? Nie wolno dopuścić pracownika do pracy bez aktualnego orzeczenia lekarskiego stwierdzającego brak przeciwwskazań do pracy na określonym stanowisku. I jeśli zmienia się charakter pracy lub środowisko, np. z biura na magazyn, trzeba wystawić nowe skierowanie na badania wstępne. Jeśli zmienia się tylko nazwa stanowiska, np. z pracownik biurowy na specjalista, a zagrożenia się nie zmieniają, to nowych badań nie trzeba robić. I uwaga! Są praktycy, którzy uważają, że nawet zmiana nazwy stanowiska wystarcza, by wymagać nowych badań, bo zaświadczenie lekarskie zawsze wskazuje konkretne stanowisko. Moja rada? Lepiej dmuchać na zimne. Skierowanie na badania to mały koszt, a masz czyste sumienie i pełne zabezpieczenie. Natomiast przed dopuszczeniem do pracy faktycznie pracownik musi również przejść szkolenie stanowiskowe z obszaru BHP. Jeżeli zmienia się stanowisko, występują inne czynniki szkodliwe lub niebezpieczne, pracownik wykonuje nowe, odmienne obowiązki.
Szkolenie przeprowadza bezpośredni przełożony, ale także dokumentuje je karta szkolenia stanowiskowego. Jeśli pracownik będzie pracował na kilku stanowiskach, pamiętaj, że potrzebuje osobnego instruktażu dla każdego z nich. Nawet przy awansie z biura do biura warto przemyśleć ryzyko zawodowe i upewnić się, czy środowisko pracy faktycznie się nie zmienia. Zatem jak może być, jeśli zmienia się tylko nazwa stanowiska, a środowisko czy zagrożenia są identyczne w porównaniu do poprzedniego, badania i szkolenie co do zasady nie są wymagane. Jeśli zmienia się zakres obowiązków lub warunki pracy, robimy nowe badania wstępne, robimy również instruktaż stanowiskowy. Jeśli masz wątpliwości, to zawsze lepiej zrobić te badania i szkolenie, niż potem się tłumaczyć przed Państwową Inspekcją Pracy. I jakie mogą być potencjalne konsekwencje dla pracodawcy? Dopuszczenie pracownika do pracy bez ważnych badań lub szkolenia może oznaczać naruszenie przepisów BHP i ryzyko grzywny do 30 tysięcy złotych. Brak aktualnego orzeczenia lekarskiego to nieważność dopuszczenia do pracy. Wypadek przy pracy? Ubezpieczyciel może odmówić wypłaty odszkodowania. Zmiana stanowiska, pamiętaj, to nie zawsze tylko zmiana nazwy. Zawsze analizuj, czy zmieniają się warunki pracy i zagrożenia występujące na tym stanowisku. Jeśli tak, zleć badania wstępne i przeprowadź instruktaż stanowiskowy. I powtórzę to jeszcze raz, a jeśli nie masz pewności, lepiej zrób niż żałuj. Dzięki za dzisiaj. Jeśli temat Cię zainteresował, zostaw komentarz. Podziel się tym odcinkiem z innymi i wpadnij na kolejny już we wtorek o 20. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych pigułek prawdy. A jeśli chcesz mieć porządek w czasie pracy albo chcesz zrozumieć przepisy dotyczące czasu pracy, sprawdź mój kurs Czas pracy w praktyce. Link znajdziesz w opisie.
Partnerem odcinka jest Hero Films i Hero Event, twój zewnętrzny dział marketingu i wideo.